Dzień dobry, cześć i czołem, witam się z Wami z Karoliną, a.k.a. Foodbook. Dzień dobry z cydrem, a raczej dzień dobry wieczór, bo jest już dosyć późna godzina.
18.
Ale jesteśmy tutaj, zebrałyśmy się ponownie, tym razem w Krakowie, by zabrać Was ze sobą w wielką jedzeniową i niejedzeniową podróż z nami. Jesteśmy tutaj, bo tym razem Karo postanowiła mnie ugościć w swoim mieście i oprowadzić po zakątkach Krakowa.
Po Wawelu, po Smoku Wawelskim, Sukiennice, Muzeum Narodowe.
Tak, bo nie wiem, czy wiecie, byłam w Krakowie może raz w życiu, jak byłam małym dzieckiem, poza tym chyba nigdy, albo przynajmniej z tego, co pamiętam, to nic nie pamiętam, <laughs> więc będziemy chodzić, jeść, zwiedzać i oczywiście zabieramy Was ze sobą. Welcome to Kryky z Karo Foodbook.
Tak, i Zuza powiedziała, że jej takim świętym Graalem w Krakowie jest przejechać się tramwajem papieskim.
Nie powiedziałam tego, <laughs> ale możemy tak uznać. Jak go znajdziemy, to musimy. Ej, ale jak znajdziemy tramwaj papieski, to musimy się nim przejechać.
Nie.
Albo przynajmniej tym całym z Alpronie mlekiem. Lecimy z tym odcinkiem.
Byle były wegańskie opcje.
Karo poczęstowała mnie cydrem i przygotowała tyle jedzonka dobrego, a ja jestem, no nie byłam głodna, dopóki nie zobaczyłam, więc jestem bardzo excited. Tu zaraz tam pewnie opowiem, co jest czym, bo jeszcze widzę, że tam tworzy do końca ostatnie swe dzieła. Dobra, Karo, opowiedz nam, co tutaj mamy.
Jakieś takie <laughs> zawijańce. Tam jest czekolada, cynamon, jakieś jagody, ale strasznie słabo czuć nadzienie, nie wiem dlaczego, więc...
Zawijający zawsze. Nieważne. <laughs> Lubimy.
Są grzaneczki z domowym pesto szpinakowym i pomidorkiem takim z marynatą. Tacosy, kalafior, awokado, dymka i sosik. I to jest taki fajny kalafior.
Yes.
A to są takie placuchy. Przepis w moim e-booku.
Kurde,
Kup mojego e-booka za 25 zł, aby zrobić coś takiego.
zajebiste. Warte nawet placuchy a la pizza.
No, taki placuch.
To wygląda jak pizza po prostu.
Nie.
Pizza pesto.
No, tylko bez sera, z tofu, żeby było trochę białka w tym dniu, ale bardzo mało jest tutaj tego białka.
Piada. Zarąbiście. Kocham.
Ale mogę ci dać odżywkę białkową, jak chcesz podbić. Mam wegańską z My Proteins. Kupujcie z kodem Gardocka 10.
Gardocka po prostu, ale dobrze!
Ale 10%? Znaczy nie, tam dużo może być.
Tam jest więcej. Dobra, jemy.
Było na ciepło, a reszta można na zimno, jeżeli macie.
Dobra, to zaczynam od tego, co ciepłe. Okej. Ej, to wygląda ładnie. To wygląda bardzo ładnie.
Zajebiste. Wcale nie jestem cała już w sosiku.
Gorące.
To jest sosik czosnkowy? Czy to pesto jest czosnkowe? Kocham czosnek!
Dużo tam czosnku, ale sos. Zero laktozy, zero sezamu. To na YouTube'a. To nie wiem, czy ten kanał jest gotowy na pijacki content. Bo tutaj wiecie, feed, jedzonko, siłownia.
To wygląda jak sok jabłkowy gazowany.
Rozwodniony wodą jeszcze, żeby za mocny nie był.
Dokładnie tak. To woda w postaci kostek lodu.
Przecież to jest płyn.
No ale były kostki lodu wcześniej. Zjadłyśmy dużo pysznego jedzonka i zaraz idziemy z tym właśnie oto nastawieniem życiowym na miasto. A z jedzenia zostało tyle. Zgadnijcie, kto pochłonął więcej. Zuzia. To jest najlepszy pewnie angle mojego życia. Ale to jest ładny taki golden hour teraz.
Golden shower.
Golden shower! Cheers!
Idę sobie spokojnie po mieszkaniu, a tam ktoś wyjada okruszki.
Ja bardzo lubię okruszki. Nie lubię, jak się marnuje jedzenie, tym bardziej dobre jedzenie.
Dobrze, dobrze, zero waste.
Zero waste, always! Udało nam się wyjść z domu. Brawo my. Karol się w ogóle przebrało. Wygląda, jakby był kolejny dzień, ale ja was nie zmylę. To dalej ten sam dzień. Idziemy na food trucki, a raczej na ulicę Kupa 5, więc bardzo ciekawa ulica.
Na kupę 5.
Idziemy tam do Moonlight, czyli jakieś koreańskie tosty i
Zobaczycie zajebisty księżyc.
tak, idziemy na księżyc po prostu. Idziemy na piechotkę, bo stwierdziłyśmy, że jest piękna pogoda, jest idealnie teraz. Dobrze, że przeczekałyśmy te upały, <laughs> bo wcześniej było za ostro, więc idziemy teraz po prostu coś może więcej się napić, może coś zjeść.
Tak. <laughs> Nie wiem, czy więcej.
Nie wiem, na pewno idziemy zobaczyć księżyc i idziemy zobaczyć więcej Krakowa. Znaczy ja idę.
Się wysikać. Kobiety mają małą pojemność pęcherza i potrzebują dużo szybciej chodzić do toalety, a ja teraz, prawda.
Nieprawda, to są zaburzenia uroginekologiczne. Jeśli ktokolwiek wam mówi inaczej, to idźcie po prostu do urofizjoterapeutki i wam naprawi to.
O, tu jest już Galeria Kazimierz. Słyszeliście o takiej?
Galeria Kazimierz
Galeria Kazimierz. Robi wrażenie! Kto z TikToka to wie.
robi. Ja nie jestem na TikToku, więc nie wiem, jestem boomer.
Cześć, jesteśmy w Stegnie. Pozdrawiam ze Stegny. Dzień drugi w Stegnie. Pozdrawiam was w Stegnie. Cześć.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, dobra, już.
Karo będzie mi robiła prezentację Stegny, bo
Cześć, witam wszystkich. Oto jestem w Stegnie. W 2020 roku drugi raz w Stegnie. Relacja ze Stegny. Śledźcie moje filmiki. Będzie, może wejdę do wody, woda zimna, ale może wejdę pływać. Stegna.
Stegna. I patrz na komentarze. Czy to przypadkiem nie plaża w Stegnie?
Nie? W 2020 roku drugi raz w Stegnie.
Gdyby ktoś nie wiedział, to jest Stegna.
Relacja ze Stegny. Śledźcie moje filmiki.
Czekam na relację ze Stegny.
Będzie, może.
jestem totalnie boomer.
To jest Stegna.
Jestem pierwszy raz w Krakowie, na Okrąglaku.
Zapiekanki.
I jest bardzo ładnie. Jestem w szoku, bo jest bardzo ładnie.
Dzień dobry, cześć i czołem! Witamy się z Wami drugiego dnia krakowskich podwojów. Idziemy na piknik. O poranku Karo zaplanowała dla nas piknik. Jesteśmy gotowe.
Na krakowskie Malediwy. Zobaczycie.
Krakowskie Malediwy dzisiaj zobaczymy.
To jest po prostu coś, co trzeba w Krakowie zobaczyć, trzeba to doświadczyć i nikt wam inny tego nie pokaże, tylko my.
Tylko Karo Wam pokaże, a ja będę jako druga pokazująca, bo tam nigdy nie byłam, więc nie mogę powiedzieć, że pokażę. Mamy wszystko, jesteśmy załadowane i będziemy jeść w plenerze i to nagrywać. Będzie super. Wracamy z naszego pięknego śniadanka by Karo Foodbook, ale jest tak gorąco, że nawet nie miałam siły wcześniej wyciągnąć telefonu i do Was coś pogadać, bo jest 31 stopni, 32. Ja się generalnie topię, plus wypiłyśmy litr bezalkoholowego prosecco, więc bąbelki w brzuszku.
Ja się toczę. Nie idę, tylko się toczę.
Jestem przegrzana, przebodźcowana słońcem. Czuję, jak poci mi się moja mustache. Mój wąsik. <laughs> Wąs jest spocony, plecki.
Wąs. Jesteś wąska.
Co to znaczy? A, jestem okej, Gen Z. Pozdrowienie dla wszystkich, którzy oglądają Gen Z. Idziemy do domu, chwilę odpocząć po jedzonku i ruszamy dalej na miasto. Dalej w poszukiwaniu jedzenia, albo przynajmniej w poszukiwaniu kawiarni z klimatyzacją i mrożonej kawy.
Klimatyzacji.
Błagam, znajdźmy gdzieś mrożoną kawę.
O. Jak się nie uda znaleźć jakiejś rozsądnej, to pójdziemy do Starbucksa po prostu.
Tak, to jest plan. Dobrze, ja jestem gotowa na wszystko, co będzie zimne, kofeinowe i smaczne.
Plan na dzisiaj jest taki, że chodzimy i zbieramy różne dobroci. Teraz pierwszy stop to była szwedzka bułeczka Kanelbulle. Nie mam pojęcia, czy mówię to dobrze, możecie się śmiać w komentarzach. W każdym razie bułeczka akurat dzisiaj wzięliśmy z cynamonem samym, ale jak będzie dobra, to za taką jeszcze taką prawdziwą kardamonkę. Ha! Ty masz ładniejszą jak zawsze, ale ja mam ciemną po prostu. Ona jest lekko ciepła. I'm excited. To smakuje jak Cini Minis w formie bułki. Ja całe dzieciństwo zjadałam opakowanie Cini Minis naraz. Dla mnie to jest... O mój Boże. Przyszłyśmy z Karo jak turystki do sklepu Hebe.
Pamiętajcie, kochani, o nakładaniu SPF-a, o reaplikacji.
Dzisiaj się wypsikałam, mam ten sam dokładnie, poleciłam Karolince, bardzo fajna rzecz. Oj, przepraszam, tutaj będzie coś tam gadało, więc może powiem o tym później. <laughs> Karo mi poleciła dzisiaj ten olejek do demakijażu, więc chyba go sobie kupię. Jest jeszcze w ogóle na promocji w takiej dobrej cenie, więc chyba idzie ze mną. Z polecajek jeszcze hebowych kocham te kremy nawilżające z Eveline. Cudowne.
Nie pudrować się nie trzeba, bo robić mam taką satynę na twarzy.
Karolinka też poleca. Jest. I też jest w zarąbistej cenie, więc kurde, chyba muszę, nie wiem, mam nadzieję, że będzie jeszcze na promocji, jak będę w domu. Kupuję tam ten olejek do domku, zamawiam. To już Karolince poleciłam, zarąbisty, pachnie kokoskiem.
Bo rączki muszę posmarować, bo mam przez detergenty suche, jeszcze słońce razi. Krem, najlepszy, to jest najlepszy krem do rąk, jakby co.
To ja wiemy coś o tym. Tak? To może ja sobie kupię na moje ręce starej babci.
Nie, serio.
Nie, zamówię sobie do domku.
No to chodź.
Mamy loda. Mamy pięknego, pistacjowego loda.
No mój telefon nagram.
Jak we Włoszech! Jestem wymagająca co do lodów i są naprawdę, naprawdę Nie kłamali z tym, że to gelato. Rynek w Krakowie.
Nic, nic nadzwyczajnego.
Dla mnie bardzo nadzwyczajny. Nie można karmić gołębi, pamiętajcie. Można jeść lody na rynku, ale nie karmić.
I pić piwo bezalkoholowe.
Jem sobie loda pistacjowego na Sukiennicach. Chodzę w czarnej czapce, bo jest zbyt gorąco, ale czuję się w tym wspaniale. Jest naprawdę dobrze.
Tak, ale nie obiecuję.
Sukiennice. Pozdrawiamy z Sukiennic. Chyba. <laughs> Jesteśmy w Sukiennicach. Karolina zabiera nas dzisiaj na wycieczkę do najbardziej ekskluzywnej Biedronki w Polsce. To jest ta.
Robi wrażenie.
Robi wrażenie delikatesy Biedronka.
Chodź, jest
Jakby ekskluzywnie. Witaj swoje prawdziwym fit świrem. Ja już zjadłam większość buły z cynamonem, lody pistacjowe, a Karo co kupuje? Karo kupuje wodę. To jest właśnie mój fit świr. Wodą będziesz dzisiaj żyła. Zimna woda, zdrowia doda. Ale nie, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba Kraków. Delikatesy Biedronka również. Polecamy bardzo serdecznie. Ja się czuję generalnie jak w jakimś włoskim mieście, naprawdę. Dopiero co wróciłam z Toskanii, z Sycylii i tu jest naprawdę bardzo podobnie, tylko czysto. Bardzo szanuję polskie stare miasta i polskie miasta in general za to, że są czyste i pachnące, i ładne, i bez żuli. Bardzo fajnie, polecam. Miodzio. Hej!
Bileciki.
Bileciki, bileciki, bo jesteśmy w Ogrodzie Botanicznym w Krakowie. Ja już profesjonalnie wyciągnęłam w końcu przez ten...
Dobra, idziemy na tropikalne.
Dobrze. Wyciągnęłam po raz pierwszy na tym całym tripie swojego... Jak to się nazywa?
Gimbal.
To gimbal, tak, <laughs> gimbal. Bo stwierdziłam, że tutaj jest tak ładnie.
Oh my god, ja muszę porobić zdjęcia liści.
Tak ładnie tutaj jest, że muszę Wam pokazać wszystko z trochę lepszej widoczności, odległości i tak dalej. Jestem w ogóle pierwsza raz w ogrodzie botanicznym od bardzo dawna, bo tak to tylko jakieś ogrody i tym podobne rzeczy we Włoszech i nie we Włoszech. <laughs> Bardzo się cieszy liśćmi.
Ej no.
Bardzo dobrze. Życie jest od tego, żeby cieszyć się z małych rzeczy. Idziemy do strefy tropikalnej, potem będziemy zwiedzać całą resztę dookoła, a ja oczywiście ile mogę, to Wam pokażę. Ale ja kocham kwiatki. Kochasz kwiatki?
Rośliny bardziej niż kwiatki.
Jak bardzo kochasz.
Nie lubię kwiatków. Nie lubię kwiatków. Nie lubię róż, ale lubię zielone.
Ale lubię też kwiatki. Idziemy zobaczyć. Wow. Ale palma.
Specjalnie content dla Mateusza chciałam pokazać bananowce. Bananowcom nie żyją w ogóle dolne roślinki i one generalnie wyglądają na takie całkiem smutne wszystkie. Proszę bardzo, bo nasz tak wygląda właśnie. Jest na dole smutny, ale mimo wszystko potem rośnie.
Chciałam zaznaczyć, że podobnie jest z monsterami, którym należy usunąć martwe liście, ponieważ <laughs> pobierają wartości odżywcze, które przysługują nowym liściom.
Ale no przecież no to wygląda dramatycznie na dole, ale takie są bananowce, no.
No.
A potem mogą być takie wielkie, wielkie monstrualne bananowce. Jest tutaj niemiłosiernie gorąco, naprawdę, ale jest pięknie. O, jakie te kwiatki są cudowne.
No.
Ej, nigdy mi się nie podobały te takie z różowymi liśćmi, a teraz mi się zaczynają podobać.
Jak przyjemnie.
Oj, teraz tak, po tym gorącu.
Tak, po tym gorącu 35 stopni jest przyjemne.
Właśnie mamy z Karo rozkminę na temat tego, jakie są nasze ulubione pory roku.
Co?
Tak chodzimy tutaj i oglądamy kwiatki i wszystko.
Tak.
I stwierdziłam, że musi być tutaj bardzo ładnie, jak jest wiosna i dopiero to wszystko rozkwita. Ale z drugiej strony, no Karo mówi, że mogły być tylko wiosna i jesień.
Tylko wiosna i tylko jesień, bo to są takie, ani za zimno nie jest, ani nie jest za ciepło.
A ja na przykład mam tak, i możecie powiedzieć, jakie jest wasza ulubiona pora roku, albo idziemy tam? Tam. Tam.
Tam, a potem tam.
<laughs> Dobra. A dla mnie na przykład jest tak, że wszystkie pory roku są super. I generalnie
A jak musisz jedną wymienić. Musisz, bo inaczej umierasz.
no to lato.
Okej.
Dla mnie lato, ale tak generalnie to kocham wszystkie pory roku, bo no nie wiem, wszystkie mają coś w sobie. To w zimę są grzane winka, kakałka, granie w planszówki wieczorami, ciepłe kąpiele i generalnie chowanie się pod kocyczkiem. Jakby, ale to tylko w domu, dlatego kocham zimę, że można sobie siedzieć w domu i <laughs> nie mieć z tego powodu wyrzutów sumienia. Lato kocham za to, że można tyle robić owoce, warzywa, tyle można robić na dworze i można jeździć sobie nad wodę i sobie chillować nad wodą.
Owoce, warzywa.
A z kolei no wiosna, kwiatki, wszystko rozkwita, też znowu owocki i warzywa, które nie są tylko jabłkami i pomarańczami. Boże, to żałosne, że większość roku jednak mamy tylko jabłka i pomarańcze i banany.
Tak.
A tu mamy truskaweczki w czerwcu, no uwielbiam po prostu truskaweczki.
O.
A jesień? Jesień też jest fajna.
Jesień, dla mnie jesień jest sentymentalna, bo ja się zawsze zakochiwałam na jesień.
O, that's cute.
I zazwyczaj to było przykre <laughs> doświadczenie.
<laughs> To był...
I miałam specjalne playlisty takie smutne, że byłam smutna i puszczałam sobie smutną muzykę, i żeby jeszcze bardziej być smutna.
Nie. O nie. To ja uwielbiam jesień za kolorki i za znowu chillerę w domu i planszówki, i grzane wino i kakałko.
Czy to jest toaleta?
Kocham wszystkie pory roku. Jakie jest wasze ulubione? Powiedzcie na dole. Shake truskawkowy premium, czyli margarita mocktail. Karo nagrywa recenzję.
Spróbuj.
Oczywiście, że spróbuję. O, jeśli nie wyleję tego wcześniej. Ale pachnie jak shake mojej mamy z truskawkami z...
Margarita wege... Nie wege, zero margarita. Oh yeah.
Ej, ale dobre. Ojoj.
Mam sobie coś jeszcze domówić.
Gorące. Nie lubię smażonego, ale jest okej.
Mega dobre.
Daję okejkę dla nielubiących smażonego.
Proszę.
Mi ten sosik bardziej smakuje, ale kalafiorka nie mogę spróbować, bo ma sezam. Szkoda.
Wkurza mnie to podanie, strasznie jest niewygodne. I ani nawet ładnie nie wygląda, bo nic z tego jedzenia nie widać.
No, nie widać. Jak oceniasz nasze przystaweczki?
Podanie <laughs> bardzo, bardzo brzydkie i niepraktyczne. Boczniaki rok temu jadłam i były 12 na 10, a teraz są 7 na 10, 6.
Uuu.
A kalafiory w ogóle nie były słone, a ja lubię słone, ale to picie takie dobre, oh my god.
Ja nie spróbowałam kalafiorków, więc myślę, czy coś jeszcze spróbować, żeby wydać opinię, ale myślę, że jeszcze możemy dużo rzeczy innych spróbować tutaj w tym mieście.
Karo spotkała swoją pierwszą obserwatorkę i to jeszcze po dwóch piwkach, więc Karolince jest teraz bardzo przyjemnie, pięknie, wspaniale.
I jeszcze na bani, na bani.
Ja się bardzo cieszę, że mogłam być obok tego.
Czekaj. Influencerskie bingo. Zaproszenie do telewizji? Check. Spotkanie obserwatora na mieście? Check. Co dalej?
Co dalej?
Dajcie propozycję w komentarzu, co jeszcze dopisać do tej listy.
Influencerskie bingo. Ja chyba muszę nadgonić, bo jestem po 100 ml Prosecca.
Ej, musi być zaproszenie na event jakiś. Nie, że współpraca, tylko zaproszenie na event.
To ja mam na event.
To ty masz.
Ja mam na event.
To razem robimy to bingo.
Dobra, mamy check, bingo. Zróbmy influencerskie bingo. Razem dochodzimy do tego wszystkiego po kolei.
Tak.
Bez kitu od 4000 obserwujących chyba jakoś. Razem idziemy do przodu, tak.
Razem rośniemy wszystko.
Rośniemy w siłę.
Ty masz 10K, ja mam zaraz 10K. Nie ma opcji, żeby to się rozdzieliło.
Tak. Tak, więc my robimy właśnie influencerskie bingo. Jakkolwiek cringe'owo to brzmi, dla nas to jest po prostu małe osiągnięcie, jakieś tam swoich
Oh yeah. Duże, duże, duże!
małe, duże osiągnięcia naszych.
Bo nam dają lotka, my krzyczymy duże.
Duże, tak. To jest duże, duże, duże osiągnięcie i spełnianie naszych małych celów.
<laughs> O Boże.
Także nie dziwcie się i może to być dla Was cringe, dla mnie to nie jest cringe.
A ja chcę ze swojej strony pozdrowić Matiego, który montuje to na trzeźwo.
Dziękuję za pozdrowienia, walczę dzielnie i również pozdrawiam.
Ale jestem bardzo szczęśliwa, trochę wkurzona na mój telefon, który nie nadąża z ilością pamięci i ilością materiału, który nagrałyśmy dzisiaj, ale to się zmieni, bo liczę, że za pieniądze z YouTube'a i to wszystkiego będę mogła w końcu się rozwijać i zainwestować w sprzęt, bo to jest mój główny, główny cel, żeby inwestować.
Oh yeah. Ej, załóż sobie konto na Buy Coffee, a wykupcie kawkę.
Oj, nie, ja nie umiem się prosić o pieniądze, ja wolę sama za nie ciężko, za...
Ale nie prosisz. W razie, jakby co, w opisie jest link.
Karolina założy, bo ja nie mam na to psychy.
Tak, założę Gardocka Foodie. Ja swój mam, ale nigdzie nie dawałam.
A, no to fajnie, no to tak.
Ale założyłam, żeby zaklepać nazwę.
Dobrze, to ja też zaklepię nazwę, albo Mateusz zaklepie nazwę, ja nie planuję tego robić, bo nie lubię się prosić o pieniądze.
Wszystkie nazwy trzeba zaklepać od razu.
W każdym razie jesteśmy dalej w pięknym Krakowie i dalej jest pięknie i ładnie i w ogóle super.
Oh yeah.
Czas jeszcze na mały update tego, co dalej. Byliśmy teraz na Bubble Toastie.
Ej, teraz nagrywasz chyba zupełnie odwrotnie i Mati będzie musiał...
Nie, ja kręciłam już spokojnie.
A, okej.
<laughs> Przekręciłam kamerę. Idziemy teraz z Bubble Toasta dalej na poszukiwanie jedzenia, bo ja już trochę zgłodniałam. Przez to, że kalafiorki biały sezam, co bardzo mnie zabolało wewnętrznie, to nie mogłam ich spróbować.
Upsi.
I to jest ten czas, gdy lody poszły down, bułki poszły down, czas na jakieś białeczko. Więc wiem, że mamy falę w Warszawie i fala też jest tutaj w Krakowie, a ja bardzo lubię falę, więc idziemy do fali na deskę grillową.
Fal, nie ma fal, nie ma.
Mamy jedną falę, ale w wielu miejscach w Polsce, z dobrym wegańskim jedzonkiem, z dużą ilością białeczka, więc ja jestem totalnie kupiona nową deską grillową i idziemy spróbować deski grillowej.
Oh yeah. Dobra, tu, rajska.
Dobra, tu idziemy.
Mówię to dzisiaj po raz setny, ale bardzo podoba mi się Kraków, jego architektura i to, jak jest tu czysto. Nie, naprawdę tutaj jest wiele takich ładnych budyneczków i wiele, wiele przyjemnych miejsc do zwiedzania, oglądania i po prostu chodzenia po mieście. Chillera. Chillera. <laughs> Ziemniak. Wyśmienity.
Imponuje wyglądem.
Fasolka szparagowa. Espresso martini. O, to jest dobre martini.
Dobra, próbuj to.
O kurde. O,
Oh yeah, oh yeah. Oh my god. Look at this, look at this. Ah.
To jest najlepsze espresso martini, jakie piłam, bo zawsze myślałam, że mi nie smakuje, a jednak mi smakuje. Po prostu nie jadłam dobrego, to smakuje jak gorzka kawa.
To się pije.
To nie będzie ci smakować, jak ty nie lubisz kawy. To bardzo mocne.
Dobre!
Tak?
Dobre!
No, bo to jest espresso. Dobre!
Dobre!
<laughs> W ogóle nie wiem, od czego zacząć, ale chyba są dwa szaszłyki, więc to będzie łatwiej. O, szaszłyczek jeden.
Tak?
Są dwa szaszłyczki. Są, nie, najgorzej będzie kukurydzkę podzielić, ale jakoś damy radę.
Zjemy, zjemy.
Jest mięsko. O, są chyba po dwa mięska. Idealnie.
O tak. Ja tej papryki ostrej nie jem jakby co, więc możesz sobie...
Mięsko. O, ja kocham papryczkę ostrą, więc...
No to bierz, bo ja to nie są moje te.
O, papryczka ostrą Zuzia lubi. Ziemniaczka.
<laughs> Wzięłam trochę papryki, Boże.
Proszę bardzo. Fasoleczka. Picuś blancuś. Dziękuję bardzo.
Oh yeah.
Testujemy mięsko. Najpierw grosik. Po prostu sojowy nuggets, ale potrzebowałam białeczka. A drugie to pewnie będzie po prostu kotlet sojowy. Ale to jest wyśmienite. Ten sosik na tym mięsku, ale to jest po prostu kotlet sojowy. Ale bardzo dobry kotlet sojowy. Bardzo dobry kotlet sojowy.
O, to będzie dobre.
Powiem, że to jest tak dobre, że zjadłabym sama całe takie. I chyba wrócę do Warszawy i zabiorę Matiego na to.
I pójdziesz na to.
I będziemy jeść. Jak ci smakuje? 10 na 10?
Nie, 10 na 10 nie. Ale mega. O.
O Jezu.
Ale ten sos, oh my god.
To ten czosnkowy, no zaje. Chyba smakowało. Bardzo smakowało. Moje klasyczne zakupki z Żabki codzienne. Najlepiej. Na promce. Wieczór w Krakowie zakończyłyśmy nad Wisłą. Chciałam porównać sobie bulwary krakowskie z tymi warszawskimi. Nie ukrywam, lubię to w Warszawie, że jest dużo życia nad Wisłą, jednak tutaj no ten nienaruszony stan ma swój klimat. Karo zabrała mnie później w okolice Hali Forum, gdzie toczy się nocne życie nad Wisłą w Krakowie i nie ukrywam, widać, że jest to miejsce do imprezowania, do drineczków ze znajomymi nad Wisłą i naprawdę zrobiło na mnie fajne wrażenie. To jest tylko pierwszy dzień moich przygód w Krakowie, więc jeśli chcecie zobaczyć więcej takich reakcji na jedzenie jak ta na tą pizzę, to zostańcie ze mną na dłużej i widzimy się w kolejnym odcinku. Hejka!